Cześć, witajcie, ja jestem Chudy.
Ej, jestem najemnik.
A to jest ostatni odcinek pierwszego sezonu.
FIFA piętnaście, no dobra, mówcie.
Tak, pierwszego sezonu kariery dwóch menadżerów. FIFA piętnaście.
No. I fajnie, pięknie.
I czy uda nam się zdobyć Mistrzostwo Świata Brazylią?
Nie.
Przekonamy się za chwilę.
Nie no, żartuję, z Niemcami to wygramy.
Bo Royce, Royce jest na prowadzeniu tabeli strzelców. Czy nam też będzie strzelał? Zobaczymy. To jest Kisling chyba.
Nie, co to jest?
Chyba wydaje mi się, że Kisling.
Suchoklates jakiś.
Dobra. E, czekaj.
Ty, bo oni mogą mieć piątą gwiazdkę.
Gustavo.
Chujowo by to wyglądało. Chociaż może. Taką jedną złotą wielką walność tam.
Nie wiem.
<laughs> Dobra, grajmy.
E, czekaj, czekaj, czekaj. A my ile mamy tych gwiazdek, bo nie... A, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć? Czy pięć?
Pięć, pięć, pięć.
Sześć. Nie, pięć, pięć. Pięć gwiazdek mamy.
Ha, my będziemy mieli sześć, hamy.
Dobra, zaczynamy.
Nie dogonicie nas. A Polska ile ma?
Zero. Lukas, Lukas wrzuca na Neymara, Neymar z główki, Neymar nie trafia z główki.
Ja pier... Ale w ogóle nie trafię, trafił w piłkę.
No co tam.
Hummels jest i...
Royce kontuzjowany. Piona.
Ha! Jest!
Ale oby zszedł.
Z Cavani, z Cavanim się nie udało.
Siedzi tam na dole na lapie, widzisz? No, siedzi na dole.
I z kimś jeszcze. Z kimś jeszcze. Z Suarezem.
Z Suarezem. Z Ronaldo też.
Wysuń. Wysuń, wysuń.
Faul.
Ha! Jebcie się.
Czekaj, to jest Chincho, czy jak mu tam on uderza i bramkę wow zdobywa. No tego też nie spodziewałem, że on to.
Jest!
Myślałem, że bramkę odbije, ktoś dobije bardziej, ale... Ale prowadzimy z Niemcami jeden zero.
I to jest obrońca.
Prawy obrońca, no. Patrz, jakie uderzenie.
Wkręcił jebaniec.
No.
Ciekawe ile Neuer ma overalla.
Zaraz sprawdzimy. Poczekaj. U, patrz. Ocenę.
Cincho dziesięć zero.
Ale tylko na chwilę. Znaczy nie wiem, jak się go tam czyta, ale no.
B.
dziewięćdziesiąt dwa. O i Götze!
G C!
Dobrze!
Broni! Brawo!
A dobra, to będzie koniec pierwszej połowy, tak.
Pierwszej połowy.
Po której Brazylia prowadzi jeden zero. Na razie bardzo korzystny wynik dla nas. Dokładnie.
Po bramce. Kogo?
Eee, Chincho chyba.
Cincho, dobra.
Czy jak się tam czyta.
Cincho, no.
Ale zaczynamy drugą połowę.
Graj na czas, chłopie. On w ogóle zdobył jakąś bramkę w tym sezonie? Znaczy w tej w tym mistrzostwach?
Jedną chyba strzelił. Podaj, Hulka. Albo może być i Luis Gustavo, Luis Gustavo, lewa noga. Zablokowany strzał przez Grosskreutza niestety. Podaj.
Wysuń!
Dobrze, Neymar. Neymar do Hulka, Hulk, uderzenie, Hulk, bramka dwa zero.
Dolny. Znowu.
I chyba coś czuję, że Brazylia mistrzem świata będzie.
Spokojnie, nie.
O kurde, Gomez!
Niemcy są słabi.
Faul, rzut karny.
Kurwa.
Rzut karny dla Niemców w osiemdziesiątej dziewiątej minucie.
Dobra, ja to wybronię spokojnie.
Marcelo fauluje.
Cham jebany.
Wszyscy na niego się rzucili od razu. Kto będzie był?
I dobrze.
Miller? Miller. Thomas Miller kontra Julio Cesar. I nie trafia, Miller nie trafia, Miller nie wytrzymał presji.
Ha! Wybrałem, <laughs> wybroniłem to.
Okej. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Tu.
Do Coutinho podaj.
Odegraj.
Czekaj, Paulinho. Paulinho, uderzenie, Paulinho.
Gol!
Wow, bramka.
Właśnie taki Maciek mi strzela. Tylko że Ronaldo.
To jest Paulinho.
A ja to wygrywam zawsze trzynaście pięć takie coś.
Paulinho też możemy kupić.
No.
Patrz, Paulinho, boom. No trzy zero.
Okienko.
Chyba pierwszy raz trzy zero mamy, nie? Na tych mistrzostwach.
No, żebyś wiedział.
I pierwsza bramka Paulinho.
Zasłużył.
Tak. I dobrze, koniec.
Koniec!
Czekaj, teraz ceremonia dekoracji. Nic nie klikaj.
Odsłoń, zaraz wyłączę wada.
Dobra, i jak oceniasz występ Brazylii na Mistrzostwach Świata?
No co, zajebiście grali.
No, tylko ta faza grupowa trochę tak cienko, ale początek, początek był słaby.
Właśnie, jedna, jedna przegrana. Z kim?
A, ze Słowenią.
W ogóle przegraliśmy? Aha, no tak.
I ciężko jeszcze, ciężko z Nową Zelandią było, potem się rozkręciliśmy.
<laughs> trzy dwa było. No i gitara.
E, tak, lepiej się ze sobą zgraliśmy. No.
Ha.
I ten jeszcze e, najlepszy zawodnik w Brazylii?
Mm, Coutinho.
Tak, też na to stawiam Coutinho. Coutinho zdecydowanie zrobił tutaj furorę. Hulk też dobrze. Znaczy no Hulk grał ogólnie przeciętnie, ale bramki zdobywał. No więc nawet, nawet dobrze wygrał.
Właśnie, trzy nawet. Co to, Neymar odbierze?
No, no, no bo kapitan.
Ale debile.
No.
Żadnej bramki chyba nie zdobył.
Jeszcze zdobył chyba jedną.
Ja no lubię tego Neymara i to nawet bardzo go lubię, no ale no.
Tak mi się, nie wiem. Mamy puchar, mamy puchar. Szkoda, że jest tak sam jak w Brazylii. Znaczy nie, on zawsze jest taki sam, nie? Czy nie?
Mhm.
No dobra. <laughs> Sorry.
Jej!
Trochę mały w porównaniu z tym, co od, się odbiera inaczej, nie?
Mhm.
Dobra, tak więc dziękuję wam za wspólny udział w tej serii przez pięćdziesiąt pięć odcinków.
Złoto im się skończyło. Tak obstawiam w Brazylii.
Nie. <laughs> Tak, przez pięćdziesiąt pięć odcinków.
Hmm.
Cincho zawodnikiem meczu. Tym razem.
Zdobył tą pierwszą bramkę.
Tym razem nie Coutinho, ale Coutinho też podobną ocenę zebrał, Hulk też. Dobra. Jeszcze tylko spróbujemy kupić Messiego może. Ostatnia próba.
Tak, tak, tak!
Zobaczymy, czy się uda zbudować. Zobaczymy, czy... czy... Mm, oferta transferowa za Thibaut Courtois.
Co tak mało?
Mm. Nie. Co, za Courtois nie. Bayern Monachium go chciał. Mas Monaco też. No co wy chcecie tego Courtois tak? No ludzie.
Monaco ma tyle hajsu?
No, najwidoczniej nie wiem.
Skąd?
Ile on ma? siedemdziesiąt pięć. Nie rozwinął się wcale. No. I... Dobra. Nikt nie chce. Dobra, to... To... To nie wiem co.
Nie mieliśmy kupić Messiego.
No tak, ale to symulujemy. Chwila, jak z małe cięcie, nie chcę za bardzo tego przedłużać, nie?
E, dobra, zobaczymy, czy w ogóle, czy w ogóle Messi będzie w stanie zaakceptować taką pensję w wysokości milion, w wysokości full. Czekaj, ile my tu możemy rzucić? Maksimum? Jeszcze możemy dorzucić. No, możemy rzucić.
To już jest za dużo. O wiele za dużo, ale...
Tak, czy taką pensję byłby w stanie zaakceptować?
Dwa lata.
Jeśli tego nie zaakceptuje, to... to sorry.
Ale już nigdy nie dojdzie.
No.
Do żadnego klubu.
I... Mm, takiej kasie się nie da oprzeć, no. Odrzucony.
Ja pierdolę.
Dobra, tak więc...
Nie wierzę.
Tak więc jeszcze raz dziękuję za udział w tej serii, że byliście z nami. Jeszcze skończymy ten miesiąc, zobaczymy, że ktoś się rozwinął. I my odejdziemy z Manchesteru.
I kiedyś...
I poszukamy sobie nowego klubu. Dostaliśmy ofertę transferową. Za kogo? Za Jamesa, okej.
Papa.
Nie wiem, sprzedajemy tych, co nas tutaj dają, tych słabszych, żeby mieli szansę gry. No bo przyszły trener, nasz następca może ich nie wykorzystać. No nie.
Właśnie o to chodzi.
Chcieliśmy mu kupić Messiego, ale się nie udało. No niestety.
Niech ma tego Ronaldo. I się cieszę.
Tak. Który pewnie niedługo skończy karierę.
No właśnie.
Ale co tam? No jeszcze skład reprezentacji. Mecz z Manchesterem City, ale rozwinął się De Sciglio.
Walić.
A, osiemdziesiąt osiem. I ktoś jeszcze? Coentrao, osiemdziesiąt pięć, patrz. Zniszczył Alba.
No.
Dobra, tak więc dziękujemy, dziękujemy raz jeszcze. Do zobaczenia w sezonie drugim już wkrótce i Derby County na piątym.
Derby County zakwalifikowało się.
Gdzie?
W ogóle.
No na piątym. A, no dobra. Pozdrawiam, cześć.
Nara.